A już się martwiłam, że się nie otworzy, moi drodzy. Przyszedł, słuchajcie, dzisiaj strój kąpielowy, wakacyjny. Sprawdzam, pusta przegródka, żeby nie było później siary. Bardzo gorąco w samochodzie. Auto jest mega nagrzane. Uchylimy troszkę drzwi. Boże, a któż tak kicha? I kochani, otworzymy sobie paczuszkę. Będzie otwieranie paczki samochodowe. Zobaczymy, czy przyszło zamówienie zgodne z tym, co ja w ogóle zamówiłam, bo różnie to bywa, wiecie jak to jest, jak się zamawia przez internet. Ostatnimi czasy zamówiłam dużo przesyłek. Zobaczymy, czy wszystko przyjdzie tak jak trzeba. Kochani, mamy wieszak i mamy strój kąpielowy. Jak widzicie, jest czarny. Ma być jednoczęściowy i takowy jest. Zobaczcie, z siateczką. Jednoczęściowy, zapinany z ramionczkami. Przymierzymy w domu. Przymierzę w domu i sprawdzę, czy rozmiar jest ok. Jest szansa, że rozmiar jest w porządku. Wygląda na porządny. Zresztą wcale nie tani, kochani, bo chyba 170 zł kosztował mnie, 179,50. O, mam paragon. W razie czego do zwrotu, kochani, 179,50. Jeszcze nie wyrzucam tej reklamówki, bo muszę ten strój jakoś delikatnie przymierzyć i się okaże, czy jest wszystko w porządku. Tak, jestem już w domu, kochani. Kupiłam rano Adusi prezent na Dzień Dziecka. Byłam w Biedronce i ciekawe, czy jej się spodoba. No, proszę bardzo, otwieraj. Co tam jest dla Adusi?
No, otwieraj.
No i
Co to jest?
8+.
Hulajnoga.
8? To ona taka większa jest chyba, tak?
8+ lat. Taka większa hulajnoga. No i myślisz, żeby ci się spodobało?
Uważaj.
Tak. A możemy to teraz złożyć?
Tak? Możemy. Otwieraj.
Ona jest raczej w całości, tylko jest pewnie, wiesz, nie?
Pomóż jej, Kacia.
Czekaj. Stój, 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 stój. Żeby nie rozwalić może pudełka, co?
No, weź tak rozłóż z sensem. I wiecie, Dobra, o, pod spodem jest pianka, wyjmij.
Gdzie jakaś pianka jest?
O, właśnie tu. Mhm.
Dobra, i teraz...
Jakie śliczne rączki. I teraz trzeba podnieść jeszcze tą. Mhm, tak, Adaś ma jakąś taką większą, większe te kółka są chyba. Ale to na nóżki chyba jest takie samo. Widzisz?
No.
On ma tylko troszkę większe nóżki. A teraz podnosimy górę. Jeszcze chyba. Nie wiem, czy dasz radę tak.
Co?
I może jeszcze? Jak myślisz?
Mamo, Adusia jest malutka.
Adusiu, stań przy hulajnodze. No może masz rację.
Adusiu, a co się mówi?
Dziękuję.
A komu ty dziękujesz?
Mamie.
Mamie, no super, piękna hulajnoga.
A Malwinki nie przewieziesz?
Idziemy, słuchajcie, do sklepu na lody.
No to siadaj.
I Adusia wytestuje, miałam powiedzieć, przetestuje hulajnogę.
Siadaj, siadaj.
No i jak się jeździ nową? Fajnie?
Dziwniej niż Adama.
Inaczej, tak?
Tak, bo on już nie ma tych pianek, tylko tak.
Mhm. A może wyżej, Agaciu, tą rączkę do góry? Ona jest wysoka, Adusia. No, o, lepiej? Lepiej. Nie trzeba się schylać. No świetnie. Chodź, Córuniu, do tego sklepu.
To chodź, pojedziemy do sklepu, hulajnogą pojedziesz sobie.
A na lodzika? Na lodzika.
A zjemy go sobie pod sklepem?
Tak.
I jak się jeździ, Adusiu?
Nawet sobie spoczko radzi. Chmura się rozciąga nad nami. Nie wiem. Zobaczcie, pamiętacie, jak byliśmy tu ostatnio? Było wielka rozbudowa, słuchajcie, mnóstwo ziemi. Zobaczmy, jakie tutaj się poczyniły kroki w tym temacie. To ma być takie boisko, kort dla dzieci szkolnych. Podejrzewam, że będzie to zagrodzone. Najprawdopodobniej. Adusia pobiegła. Nie da się! Już nie ma dziury.
No to chodź!
Zobaczcie, mamy już taki plac. Pięknie to zostało zaprojektowane, słuchajcie, wybudowane. Co to jest? To jest pianka. To jest miękkie. To chyba jeszcze nie siadło, kochani. Dobrze, że nie weszłam dalej. To nie zagrodzili, żeby tu nie wchodzić, jak ktoś wejdzie?
Liczę na to, że nie wejdzie.
Że nie przyjdzie ktoś taki jak ja i nie wsunie nogą. No dobrze, zobaczymy. Pianka schnie. To w takim razie na razie nie wchodzimy.
Ławeczki będą.
Będą ławeczki.
W sensie pewnie te siedzonka takie, no nie wiesz.
No i pianka.
Ale patrz.
Także przed Adusią wszystko, bo Adusia dopiero... No widzę.
Jak ona wlazła tam?
Nie wiem.
Ale zobacz, mamo, tutaj nawrzuca, w sensie tych kamyczków nawchodziło różnych takich rzeczy.
Ale może, wiesz, nie będą się trzymały.
I zobacz, tutaj są jeszcze pewnie na ten, żeby siatkę rozłożyć.
Gdzie? A tak, słupki, tak. Mhm. Masz rację.
Ale tak nie na środku.
O.
Fajnie, fajnie. Idę troszkę, kochani, poćwiczyć. Przymierzałam strój kąpielowy i wydaje mi się, że <laughs> jest ok, ale mogło być lepiej. Wiecie, jak to jest. Jak się jest w ubraniu, to jakoś tam mankamentów swojej urody nie widać. Tłuszczyków, brzuszków i cudów wianków. A jak się już człowiek rozbierze do stroju, matko, jeszcze sobie nogę skręcę. Do stroju kąpielowego to już nie wygląda to tak super. Ale czego tu się spodziewać, jeśli się nie ćwiczy w ogóle, zajada słodycze.
Na siłowni się tylko siedzi.
Na siłowni się tylko siedzi, a nie ćwiczy. Nie jest źle, mogło być lepiej, ale raz widziałam taki wpis na Facebooku, czy lepiej się rok męczyć, żeby pięknie przez tydzień wyglądać, czy lepiej tydzień się wstydzić, a rok <laughs> się nie odchudzać. No. Zmęczyła się?
Kto tu tak drapie?
No. Aż się Adusi noga zmęczyła, Agata.
Zrobić recenzję hulajnogi. Proszę zrobić recenzję hulajnogi. Od 1 do 10.
Co?
Od 1 do 10. Na ile oceniasz hulajnogę?
Od 1 do 10?
Gdzie 10 to bardzo ci się podoba, a 1 to nie bardzo.
10 na 10.
A ty.
A co ci się najbardziej podoba?
Że jest żółta. Tak.
Nie napisz.
Napis? <laughs>